Dzisiaj zapraszamy Was na odcinek przepełniony cały magiczną atmosferą. Chcecie zobaczyć kilka fajnych magicznych sztuczek? Zapraszamy Was do oglądania.
Teleportacja.
Ach, nudzi mi się. Bym gdzieś poszła, ale nie chce mi się tak daleko iść nigdzie.
No to co ja ci zrobię? Nie zaniosę cię na plecach. Mi też się nie chce. Jest już późno i ciemno.
Ach, jakbym się tak mogła teleportować.
Nie widzę problemu. Potrafisz to zrobić.
Ach, tak! Zapomniałam, że się tego uczyłam w szkole magików. Patrzcie na to. Jej, udało się! Magia zadziałała! Zobacz, mamo!
Wow! Jak ty to zrobiłaś?
To lecę!
Zaraz! Przecież to jest zima, musisz się ubrać.
A no tak, ale po co mam tracić czas na ubieranie? Zobacz na to! Okej, to do zobaczenia na zewnątrz.
Widzieliście to?
O, jestem. O, huśtawkę, teraz się pobujam. Ale ekstra. Tak to można żyć.
Cześć, Wiki!
O nie, wszędzie musisz, mamo, za mną chodzić.
Chciałam sprawdzić, czy to działa. Dobra, wracamy.
Bliźniaczki.
A kim ty jesteś? Jestem tobą. Jak to mną? To ja jestem sobą. Ty jesteś sobą, a ja jestem tobą. Skąd ty się tutaj wzięłaś? Przeszłam przez portal. A po co? Żeby doprowadzić cię do szaleństwa. Nie no, ja mam chyba jakieś zwidy. Joviko! Joviko!
Co, mamo, o co chodzi?
Widzisz ją?
Kogo?
No mnie. To znaczy się tą drugą mnie, co wygląda jak ja.
Nie, nikogo nie widzę. Więcej snu potrzebujesz, bo widzę, że coś szalonego się z tobą dzieje.
A mówiłam, że doprowadzę cię do szaleństwa?
Ekspresowe przebieranki.
Córcia, jutro idę na tą imprezę służbową i przy okazji są te urodziny prezesa. I tak się zastanawiam, czy ta kreacja będzie odpowiednia. Jak myślisz? Z tymi telefonami. Wydaje mi się, że może być trochę za krótka. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Niby fajna, niby ładna. W sumie nie mam nic innego. No dorać mi, córcia. Może tą koszulę wezmę na wierzch. Trochę mi zakryje. Tu się marszczy, tam się marszczy. Nie, no do kitu, przecież ta koszula w ogóle nie pasuje. Wygląda, jakby jakaś piżama to była, kurczę blade. Nie będę tutaj fisiować, w końcu jest to impreza taka służbowa.
Co ty zrobiłaś?
Sama nie wiem, jak to się stało, ale przynajmniej się oderwałaś od telefonu.
Po co ja ją nauczam tych magicznych sztuczek?
Kochani, na dzisiaj to już koniec z tymi magicznymi sztuczkami, a jeśli Wam się podobało, to dawajcie nam łapeczki w górę, subskrybujcie nasz kanał i piszcie w komentarzach, czy takie odcinki Wam się podobają, czy chcielibyście więcej takich filmowych sztuczek. Chętnie je dla Was nagramy. Pa!